Jak zapamiętałyście te 3 lata liceum?
3 lata liceum minęły bardzo szybko. Miałam tutaj dużo wrażeń. Na pewno niezapomnianym wydarzeniem był piknik szkolny, w którym mogłam wziąć udział. Było to niesamowite przedsięwzięcie. Dużo ludzi, różne kultury i na pewno warto je jeszcze kiedyś zorganizować.
Bardzo obawiałam się liceum, ale jak tu przyszłam, to stwierdziłam, że zupełnie niepotrzebnie, ponieważ są tu bardzo mili, wyrozumiali nauczyciele oraz świetna społeczność uczniowska.
Te 3 lata liceum, można powiedzieć, były najlepszym okresem mojego dotychczasowego życia. Gimnazjum nie wspominam za dobrze, ale liceum było znacznie lepiej. Te wszystkie spotkania z przyjaciółmi, czy też z nauczycielami, których spotkałem bardzo wielu i którzy są według mnie najlepszymi nauczycielami, jakimi kiedykolwiek spotkałem w mojej dotychczasowej edukacji.
Jak zapamiętałeś te 3 lata liceum?
Szybko minęły, przyjemnie, a jak inaczej?
Szanowne Panie, Panowie, drodzy absolwenci. Na wstępie pragnę złożyć słowa uznania i podziękowania panu dyrektorowi, całemu gronu pedagogicznemu, wszystkim pracownikom szkoły za stworzenie dobrej atmosfery pracy i nauki, za to, że z dużym zaangażowaniem przekazujecie wiedzę tym młodym ludziom, które później procentuje w powiecie chełmińskim, że od wielu lat jesteśmy w czołówce pod względem zdawalności, pod względem nauczania, pod względem zdawalności matur, jesteśmy na pierwszym miejscu w województwie kujawsko-pomorskim. To Państwa bardzo duża zasługa. Jesteście jako grupa społeczna najbardziej wykształcona i od Was zależy od tego, jak młodzież wyznacza swoje cele i kierunki. I myślę, a jestem przekonany, że ta młodzież dzięki Państwu zna swoje cele i kierunki, które przed sobą stawia. Za to wszystko dziękuję i życzę dalszej pracy z dużym zaangażowaniem na rzecz kształcenia kolejnych pokoleń mieszkańców powiatu chełmińskiego. Wam, drodzy absolwenci, składam serdecznie gratulacje z osiągniętych wyników tych w nauce, a jednocześnie społecznych, w działalności społecznej. Przed Wami matura, studia. Wierzę, że jesteście dobrze przygotowani do wejścia w dorosłe życie. Reszta będzie zależeć od Was samych.